Rodo się spacerował.
Nie, to wiele osób.
Ale ja całą noc prawie nie spałem. Normalnie
Znaczy ja nie, że- żebym coś miała przeciwko temu, bo dużo ludzi.
z koi, z koi, z tego wyrzuciła mnie Asiula, bo mówi, że tak, że jestem...
Gdzie płyniecie, gady? Dzieciory, gdzie?
Asiula jest tam z tyłu. Asiula mówi tak, nie dość, że chrapię, to jeszcze jestem gorący, ale każdy był gorący, no bo to...
Ja polubiłam tę wariatkę, to ja tak zapuszczę tak
Ale wiesz, w tym całym porcie te linki o, o, o te kurde, jak to się nazywa, maszty. Ba, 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 ba.
Tomek, przycisz to radio. Prosiłem Agę, ale to ona ma w dupie to.
Mundek, a nie możesz zejść i po prostu sobie tam przeci przyciszyć?
To jest? Co?
A nie umiesz przekręcić pokrętła, zejść?
Po prostu zejdź.
Nie, jestem u góry, Aga jest na dole, proszę to przerzuciła, nie? Jest okej, dziękuję. Też.
Ty to ty.
Co jest?
W wodzie, będziesz spadł i
Pijany.